Wymagająca jest dzisiaj nauka Jezusa z Ewangelii. Jezus mówi: nie stawiajcie oporu złemu. I to jest dzisiejszy cytat z Mateusza 5:39. Nie chodzi tutaj o to, żebyśmy nie stawali w obronie własnej, kiedy na przykład nas niesłusznie oskarżają. Nie chodzi o to tutaj, aby nie zwalczać zła, które jest obecne na świecie. Ale chodzi o to, żeby okazać mądrość. Mądrość, która pochodzi od Ducha Świętego. Tak po ludzku to chciałoby się komuś tak dowalić. Albo zasłużył. Czyżby? Zastanówmy się dzisiaj nad tym. Czy twój brat zasłużył, skoro w tym okazuje się jego słabość, że nie domaga, że warto by było się pochylić nad jego zranieniem, nad jego upadkiem, nad jego trudnością. Zawsze, kiedy podnosimy rękę, nawet nie fizycznie, ale tak w duszy, duchowo, na brata, na siostrę, to tak naprawdę osądzamy go, że jest również winien. Któż nas uczynił sędziami? Tylko Bóg jest sędzią. Weźmy sobie dzisiaj do serca to słowo Jezusa: nie stawiajcie oporu złemu. I bądźmy pokornego serca. W czerwcu patrzymy na serce Jezusa. Patrzymy na to, jakie ono jest. Przede wszystkim ciche i pokorne. Dlatego nie unośmy się pychą i bądźmy oddani Jezusowi w tych codziennych sprawach, kiedy nam się chce komuś dorzucić, rzucić słowem, albo chciałoby się po prostu komuś tak dowalić. Dzisiaj w komentarzu napisz, jak sobie radzisz w takich momentach, kiedy naprawdę chcesz komuś odpłacić złem za zło. Czy przypominają ci słowa Jezusa, nie stawiajcie oporu złemu, a może inne słowa?
A może nauczyło cię życie, że nie warto? Zło dobrem zwyciężaj. Niech takim dzisiejszym aktem strzelistym będzie właśnie ten cytat, który w litanii, po litanii zawsze wypowiadamy. Jezu cichy i pokornego serca, uczyń serca nasze według serca Twego. A teraz pomódlmy się do Ducha Świętego i prośmy właśnie o cichość i pokorę. Duchu Święty, Ty, który jesteś łagodnością, który dajesz nam opanowanie, który uczysz nas cichości według serca Jezusa. Spójrz na nasze trudności. Spójrz na to, że czasami chcemy odpłacić złem za zło i ucz nas nie stawiać oporu złemu. Ucz nas pokory według serca Jezusa. Zbliż nas do Jezusa. Pozwól w chwilach gniewu przytulić się do Jego pokornego serca. Duchu Święty, prowadź nas. Prowadź w chwilach zawieruchy, w chwilach upokorzenia, w chwilach, kiedy wymierzą nam policzek i bądź dla nas szczególnie wtedy opiekunem. Amen. Moi drodzy, dzisiaj również mam dyżur modlitwy wstawienniczej. Przez telefon zapraszam Was, w opisie filmu znajdziecie link do strony, gdzie jest numer telefonu. I życzę Wam dobrego wejścia w ten nowy tydzień. Niech to będzie tydzień przede wszystkim takiej walki o cichość i pokorę. Weźmy sobie naprawdę do serca dzisiejsze słowa Jezusa i bądźmy mądrzy. Nie odpłacajmy złem za zło, zwłaszcza kiedy osobiście nas ono dotyka. Trzymajmy się Jezusa i do zobaczenia.